Osiem nowoczesnych, niskoemisyjnych autobusów miejskich zasiliło flotę Miejskiej Komunikacji Samochodowej. Wkrótce firma dostanie dwa kolejne.
Pojazdy przystosowane są do przewozu osób niepełnosprawnych i starszych. Wszystkie wyposażono w klimatyzację, monitoring, nowoczesne kasowniki umożliwiające doładowanie biletów miesięcznych, a przede wszystkim są przyjazne dla środowiska. Wszystkie wyprodukowała firma Autosan. Podczas uroczystości obecny był prezes Autosanu Eugeniusz Szymonik.
Cieszę, że zostały te autobusy wybrane akurat tutaj po sąsiedzku na Podkarpaciu, ponieważ myślę, że ten patriotyzm lokalny też ma swoje znaczenie, a my przy dalszych zakupach, jeżeli Państwo będziecie tylko potrzebowali, dostarczymy Wam taki tabor, jaki sobie wymyślicie, bo produkujemy autobusy i dziewięciometrowe, dziesięciometrowe, dwunastometrowe, jak również w najbliższym czasie uruchomimy autobusy przegubowe.
Burmistrz Dębicy Mariusz Szewczyk cieszy się, że przetarg na nowe autobusy wygrała firma Autosan.
Autobusy, tak jak prezes Autosan powiedział, z pierwszej półki światowej.
Czyli najlepsza.
Najlepsze. Cieszymy się, że właśnie ta firma może takie autobusy nam przekazać. Wiemy, że jest jedyną polską firmą, która produkuje autobusy, bo wszystkie inne, które były, już mają kapitał zagraniczny. Ja się cieszę, że dostępność do firmy jest niedaleka, bo jest to sto dwadzieścia kilometrów i w razie jakichkolwiek usterek, o których do tej pory nie ma, to pewno będziemy w stałym kontakcie. Współpraca z firmą układa się dobrze, także myślę, że to będzie procentować również w przyszłości.
Nowe autobusy mają od dziesięciu do dwunastu metrów długości. W zależności od wersji mogą zabrać od siedemdziesięciu do stu pasażerów. Zakup kosztował blisko dziesięć milionów złotych. Dębica skorzystała z unijnej dotacji w ramach programu niskiej emisji. Dlatego nowe autobusy wyposażone są w silniki diesla Euro sześć, spełniające wszystkie europejskie normy dotyczące spalin.